Witajcie, cześć! Kolejny filmik, tym razem mamy tu już głośnik, no jeszcze nie zbudowany. W tym filmiku pokażę Wam, jak zbudować taki głośnik. No mniej więcej, no to każdy będzie robił po swojemu oczywiście. I rozwiążemy nasz konkurs, który miał, no tam prawie miesiąc temu miejsce. No nie było za dużo osób, niestety, chociaż byłem pewny, że będzie więcej chętnych. No i też jakaś była dziwnie mała oglądalność tego filmu, także nie dotarł pewnie do wszystkich, no niestety. No i co? Mamy czterech głosujących, trzy wygrane, trzy nagrody. No jedna osoba zostanie niestety z niczym. No i co? Przejdźmy do rzeczy. No musimy go zważyć. Oczywiście jak będzie gotowy. O, tutaj jeszcze rączka, głośniki. No i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. W międzyczasie wydrukowałem na swojej drukareczce 3D taki adapter, w sensie no taki panel, bym to powiedział, sterujący tym głośnikiem oraz informacyjny o stanie baterii. Tu jeszcze będę musiał go uszczelnić chyba, albo jakimś ciepłym klejem, nie wiem, zobaczę, no bo to raczej będzie na stałe. I zobaczymy, jak to tam wszystko się wkomponuje. Będę musiał wyciąć tutaj dziurę. Zrobiłem sobie w taki sposób. A tu mam taki mój szablon do wycięcia dziury. Mniej więcej, chociaż to jest bardzo proste, ale no my to <laughs> zobaczymy. Zobaczymy, to wszystko wyjdzie w praniu, czy to wykorzystam. No i tyle, no zobaczymy, ile on waży. Dowiecie się, kto wygrał. Osoby, które wygrały, piszcie w komentarzach. No cóż, no szkoda, że tylko 4. Nie było tam rywalizacji praktycznie w ogóle. No ale trudno. Co wam mogę powiedzieć? Aha, no i w tym filmie jeszcze porównamy te trzy wzmacniacze. Chociaż, no nie wiem, może to będzie na inny odcinek, będzie z tego osobny film. Wybiorę najlepszy z tych wzmacniaczy. Są mniej więcej w podobnej cenie. Tu mamy Bluetooth, tu mamy trzy wzmacniacze. Podobno cenowo wychodziły. No i wybiorę raczej ten najrozsądniejszy, który da najlepszą moc. Jakościowo będzie to pewnie wszystko podobne, także no porównamy. Tu akurat mamy klasę D. No i ten wzmacniacz, już Wam powiem, jest słaby. Totalnie się nie opłaca, nie kupujcie tego, jeżeli chcecie budować takie wzmacniacze, lepiej dopłacić. To jest HW404. No, o ile już, no to polecam Wam taki. Tutaj modelu akurat nie ma, ale na pewno, bo ja z niego zdjąłem Gdzieś miałem radiator. Tu mam. Tu mam radiator. Ja z niego zdjąłem radiator. Przyjrzyjcie się temu radiatorowi. On totalnie, on nie jest czyszczony, on jest odkręcony i tyle. On totalnie nawet pasty tutaj termoprzewodzącej nie miał. Także no, <laughs> uważajcie, jak coś takiego kupicie, to sobie nałóżcie pastę z procesora czy z czegokolwiek, nawet najtańszą taką zwykłą pastę silikonową, takie często są, nałóżcie, żeby to naprawdę Wam wytrzymało dosyć sporo, bo testowałem go chwilę i był mega, mega, mega gorący. No i co? No warto trochę dołożyć swojej pracy, żeby to wytrzymało dłużej. No a z tym wzmacniaczem mam problem, ale to Wam opowiem w innym filmiku i raczej będzie na tym zbudowany. To taka ciekawostka tylko i taki protip dla Was, jak ktoś będzie budował. Podobnie na Allegro wzmacniacze wyglądają i to jest... Dobra, to ja Wam powiem końcówkę mocy, jaką on tutaj ma. Tu ma TDA 7297. Dokładnie z taką końcówką, o, w sumie i po tym numerze możecie go znaleźć. Tutaj nie ma co się zastanawiać. To co, ja się biorę do składania, a Wy oglądajcie i na końcu filmiku będą wyniki, także dajcie znać w komentarzach, napiszcie jakiegoś maila do siebie, to ja do Was się odezwę i Wam to wyślę. Tam mi podacie swój adres i Wam wyślę te nagrody. Zapraszam do oglądania. No, mam teraz zaznaczone. Tutaj widzicie marker i ołówek. No, ten marker to była wtopa. Zrobiłem to po prostu normalnie, od suwmiarki sobie wytrasowałem i bez sensu było się bawić z tą moją formą. Tym bardziej, że ona jest totalnie to, no źle to zrobiłem, nie przemyślałem tego, także się to nie nadawało. Zrobiłem to totalnie od nowa i normalnie zwykłą suwmiarką wytrasowałem, a potem sobie zaznaczyłem normalnie linijką wraz z ołówkiem, gdzie mam ciąć i mniej więcej to będzie w takim miejscu. Idę teraz wyciąć ładnie tą dziurę i zobaczymy, jak to będzie wyglądać po. No i dobra, mamy tutaj to zlutowane. Przylutowałem przewody, jeszcze będę to izolował, przykleję, tak jak mówiłem, ten wskaźnik. Tu mamy przewody, wszystkie są tej samej długości, także będzie to fajnie wyglądać. Co zresztą? Bateria zostanie przyklejona tu w środku, w dolnej części i wykorzystam takie oto dwa wago, żeby podłączyć tutaj przewody, żeby w razie W było to w miarę modularne. Jeżeli chcecie wykręcić, naprawić, to wypinacie dwa przewody albo trzy i po prostu wyciągacie. Mam jeszcze wago podwójne i chyba wymienię tą potrójną na podwójną, ale to wszystko przyjdzie w czasie. No i co? Fajnie to świeci. Pokażę Wam, jak to mniej więcej działa. A, no i tutaj jeszcze mamy nowy zasilacz, który będzie ładowarką do tego głośnika. No i co? Mamy to podłączone, ale nie świeci. Dopiero załączy się wskaźnik, jak załączymy napięcie na tym przełączniku. Jest on podłączony bezpośrednio pod wyjście z tego przełącznika. I tak to wygląda. Jak będzie się ładować, to tego nie widać. Dopiero to będzie widać, jak załączycie głośnik. Także myślę, że chyba spoko. A to ma bardziej pokazać, kiedy nasz głośnik będzie rozładowany albo taką sytuację. Także tak to wykorzystamy. No i dobra, tak to wygląda w środku. I to jest samo zasilanie ogarnięte. Mamy baterię, już jest przyklejona. Tu jeszcze zostały jakieś resztki tego kleju. Mamy trzy wago. Jedno wago to jest wspólna masa. Tu mamy zasilanie do baterii, które idzie bezpośrednio z tego gniazda. A tutaj wyprowadzony ten przewód na te wago to jest plus po tym wyłączniku. Jak go załączymy, to widzicie, zapala się nam test baterii i wyszło nam napięcie na te wago. Do tego wago będzie podłączony nasz wzmacniacz. No i tu jest, że tak powiem, całe zasilanie. Dosyć w miarę to schludnie wygląda, jest to bezpieczne na pewno. Tam jeszcze taśmą zakleiłem te wszystkie wyjścia, żeby w razie W, kiedy, nie wiem, coś by wpadło czy coś, chociaż i tak, no jak wpadnie, no tu mamy to na wierzchu, ale gdyby, nie wiem, nagle coś się poluzowało, no żeby w miarę tam zwarcia żadnego nie zrobiło. Także pod tym kątem mamy to w miarę bezpiecznie. Jeszcze ja zrobię tutaj na bass reflex, założę tutaj taką ala siateczkę jakąś, żeby po prostu nie wpadały rzeczy do środka nikomu, ale to zaraz to wszystko poogarniam. Jeszcze będę malował całą tą budowę, ale to dopiero za chwilę. No i co? W środku wygląda to tak. Mamy poukładane tutaj przewody. Jedyne co to jeszcze te przewody od wzmacniacza jakoś poprowadzę, no zobaczę. Ale widzicie, wszystko jest praktycznie modularne. Tu na tych wago tylko wpinam, jak coś chcę, to odpinam. Tu mamy wyjścia do głośników. Akurat to mniej więcej będzie szło tutaj. Jest schludnie, ładnie. Tutaj zrobiłem wszystko taki kombajn z tego jeden. Trochę to nie wygląda za ciekawie, no ale musiałbym kombinować, no nie wiem, moim zdaniem to wygląda w miarę, znaczy wygląda może nie za ciekawie, ale działa. Tu jeszcze tylko dokręcę jedną śrubkę. No. Mamy dokręconą śrubeczkę. To się tylko trzyma na jednej śrubce, ale naprawdę nie wiem, co by z tym musiało się dziać, żeby to odpadło. Dobra, jeszcze szybki update. Przykręciłem ten wzmacniacz na dwóch śrubach. W sumie nie wiem, czemu chciałem tylko na jednej. No nie wiem, nie wiem. Dwie śruby totalnie ma to teraz jak najbardziej sens. Tu mamy wszystko resztę gotową. Jeszcze tylko, tak jak mówiłem, sypnę to trytytkami i tyle.
Jeszcze może trytytkami ładnie zepnę te przewody, żeby mi tutaj się, jak to mówią, nie walały. Bo tu potem ładnie mogę to spiąć i z tym wzmacniaczem Wam potem na sam koniec opowiem, co i jak. Bo kurde, gdyby ten działał, Jezus, to by było bosko. No niestety tak nie jest. No, zostanie jeszcze tutaj ogarnąć ten uchwyt, przykręcić, bo on jest teraz na takich wkrętach zrobiony, tam nie widać. Będę tutaj robił normalne śruby, będzie to ładnie wyglądać na imbusa. No a z tyłu to wygląda tak. No, powiem Wam, wygląda naprawdę fajnie. Jak to jeszcze pomaluję w taki, myślę, ciemny jakiś tam, nie wiem, dąb złocisty czy coś w tym stylu i taką fakturę spróbuję zrobić takiego właśnie, takiego drewna, tak jak wtedy było, no to powiem Wam, będzie naprawdę świetnie, świetnie to wyglądać. To co, idziemy go zważyć.
To the brain, brain, brain.
1,87.
Straight to the brain, brain.
Głośniczek złożony. W środku tam już wszystko działa.
To the brain, brain.
Muzyka leci.
Straight to the brain, brain.
To co? Kto był tam najbliżej? 1,85, tak? 1,85. Kto był najbliżej? No, Kajsper 2 kg. Kejsper PL 2 kg. Skyliner 2,8. Seichu 1, 3, 3, 7, 3, 15. No i Audiophonics no 3,5 kg. To mamy tu trójkę. Pierwsze, drugie, trzecie. Pierwsze Casper, drugie Skyliner, a trzecie Seichu. No, gratuluję panowie. Napiszcie w komentarzach na filmiku, pod tym filmikiem swoje tam maile, ja do was napiszę. I tyle, no. Złożony. Teraz mniej więcej wygląda on tak. Jeszcze tylko dołożę malutkie takie nóżki. Mam takie fajne plastikowe, muszę je tylko znaleźć, bo póki co od spodu wygląda to tak. I tutaj w rogach będą takie malutkie plastikowe nóżki. No i muszę porządnie przykręcić ten uchwyt, no i go pomalować. Zanim to zacznę, no to będę potem jeszcze raz na nowo wszystko rozbierał. I złożę to do kupy, jak to mówią. No ale tak jak widzieliście, działa. Puścimy może jakiegoś no copyright sound. A ja coś ciekawego nie wiem. A o Jezus. To nie, to jest stare, ale puścimy to, bo to było fajne w miarę.
To the Straight to the to the to the brain, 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 brain. Straight to the brain, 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 to the brain, brain, brain. Straight to the brain, brain, brain. Straight to the to the straight to the to the
No i tak ten głośniczek działa. No powiem Wam, super. Jedyne co i będę na pewno zmieniał w przyszłości, to ten wzmacniacz. Ten wzmacniacz jest za słaby i jeszcze zastanawiam się, ale potem będzie problem, czy by nie zrobić 4S na bateriach. Powiem Wam tak, żałuję, że ten jest uszkodzony, bo jeden kanał z niego jest po prostu zepsuty. Ale on normalnie ma tam około 15 W w RMS-ie na kanał. Czyli razem by było 30 W. Naprawdę, uwierzcie, to jest już robota. Tutaj mamy teraz około 8 W na kanał. No to to jest no mało. Raz więcej by to grało, raz lepiej by to grało na tym. Tylko że no mówię, jeden kanał jest zepsuty, a bez sensu, żebym podłączył jeden kanał, a drugi będzie połową mocy grał, tym bardziej, że tu mamy jedną komorę, to ten drugi głośnik będzie absorbował moc z tego. No nie, źle to będzie grało. Ostatnio właśnie podczas pomiarów mi wyszło, że ten wzmacniacz ma jeden kanał uszkodzony, a myślałem, żeby nie wymienić końcówki mocy w nim, tylko problem jest dostać, widziałem ostatnio i no muszę kombinować, no nie wiem. Chyba że będę szukał czegoś totalnie innego, no nie wiem, zobaczymy. Może jakiś taki kombajn w klasie D, ale patrząc na to, to powiem Wam, <laughs> nie wiem, czy jest totalnie sens to wkładać, to się nie opłaca totalnie. No chyba że jakiś malutki wzmacniaczyk, kurde, no głośniczek typu, no jak o jest 1/3 tego, to może i by to miało sens.
No nie wiem. Dajcie znać, co sądzicie. Tak jak mówię, to jest jeszcze wersja przed finalnym efektem. Będą tu jeszcze maskownice na głośniki. Jeszcze te wyjście tutaj dam tam jakąś siateczkę, żeby to tam nie wpadały różne rzeczy. Muszę to jeszcze poprzyklejać, ale dopiero to zrobię i poprzyklejam dopiero gdy no, pomaluję go, nie? Także to też jeszcze trochę potrwa. A jak już to zrobię, to wtedy będzie kolejny filmik, update, jak on wygląda i może wtedy będzie już nowy wzmacniacz. No nie wiem, zobaczymy. Póki co w tej cenie, co mi wyszedł ten głośniczek, to warto. Na pewno moim zdaniem gra dużo lepiej od, nie wiem, tam Charge trójki JBL-a, czy tam chyba, no chyba to była trójka, którego ostatnio serwisowałem. No bez porównania, także no fajnie. Polecam. Dawajcie znać, tak jak mówiłem, co sądzicie o tym filmiku w komentarzach. A zwycięzców, no to napiszcie swoje maile. Ja się do Was odezwę i Wam wyślę no te fanty. Trzymajcie się, dzięki, elo!